W minioną sobotę ulicami Tarnobrzega przejechał 13. Rajd Solidarności i Wolności. Ponad 150 rowerzystów uczciło w ten sposób 45. rocznicę Porozumień Sierpniowych. Ta cykliczna impreza łączy w sobie aktywność fizyczną, patriotyzm i historię. Co roku w ostatnich dniach sierpnia pod tablicą upamiętniającą wydarzenie dające początek Solidarności, tarnobrzeżanie wyruszają na wspólną przejażdżkę rowerową, by pokazać swój szacunek do rodaków, którzy przed 45 laty walczyli o wolność.
Miesiąc sierpień jest szczególnym miesiącem dla Polaków, dlatego że w tym miesiącu było bardzo wiele wydarzeń istotnych nie tylko dla Polski, ale również i Europy i śmiało można powiedzieć dla świata. To są wspaniałe zwycięstwa, jeżeli chodzi o Bitwę Warszawską, 1920 rok, a później Solidarność. Coś, co jest fantastyczne, niespotykane w świecie. Ruch Solidarności był nie do powtórzenia, ponieważ Solidarność to oczywiście ikony Solidarności, bo zawsze jest tak, że są osoby, symbole, które, tak jak Anna Walentynowicz, Lech Wałęsa, świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, wiele innych osób. Ale to, co najwspanialsze, Solidarność to miliony ludzi.
Cieszę się, że taka uroczystość w Tarnobrzegu jest, bo to jest mój taki element wdzięczności, że ja mogę tym osobom, które 45 lat temu walczyły o wolną Polskę, żebyśmy my dzisiaj w tej wolnej Polsce żyli, mogę podziękować poprzez ten wyjazd właśnie wspólnego odwiedzenia tych miejsc pamięci w Tarnobrzegu.
Jak co roku dla pierwszych 100 uczestników przygotowano specjalne rajdowe koszulki z wizerunkiem patrona danej edycji.
Koszulki są też bardzo istotną częścią rajdu, ponieważ to, że upamiętniają zawsze Solidarność, ale zawsze w trakcie każdego roku na tych koszulkach widnieją postaci, czy to bezpośrednio związane z Solidarnością, czy między innymi też nasi lokalni bohaterowie i tak jest tym razem. Rodzina Szewerów to wspaniali ludzie, którzy poświęcili się naszemu miastu. To są ludzie, którzy byli w Armii Krajowej, w oddziale Jędrusiów, w oddziale Odwet, ale również działali społecznie, jako nauczyciele, jako lekarze, bardzo pomagali ludności tarnobrzeskiej. Dzisiaj chcemy właśnie ich upamiętnić. Między innymi w tym roku właśnie mamy rok rodziny Szewerów i dlatego też o nich dzisiaj pamiętamy.
Rajd Solidarności i Wolności przejechał stałą trasą, na której znalazły się ważne miejsca pamięci. Pomnik Jana Pawła II, kapliczka Świętej Barbary, pomnik ofiar wypadków przy pracy, obelisk smoleński czy kapliczka księdza Jerzego Popiełuszki przy klasztorze Ojców Dominikanów, która była ostatnim punktem rajdu.